Tak, musiałem po prostu nagrać taki odcinek, wiecie, bo to gdzieś tam we mnie siedziało i gryzło mnie cały czas. Na pewno nieraz słyszałeś określenie, a może użyłeś stara Japonia. Ja sam wielokrotnie używałem określenia stara motoryzacja. Ale powstaje zapytanie, dlaczego stara? Dlaczego dzielimy motoryzację na starą, motocykle, na stare i nowe? Stara Japonia, nowa Japonia. Czy zastanawiałeś się nad tym, jaki jest tego powód? Czy chodzi o to, że stwierdzenie stara Japonia jest dobra, jest najlepsza? Chodzi o to, że po prostu jest teraz dostępna finansowo dla nas? Że za 3-4 tysiące złotych można zakupić japoński produkt, który będzie jeździł, który da się naprawić. Czy to jest wyznacznik określenia stara Japonia jest dobra? Myślę, że nie. Zapraszam Cię na krótką podróż po tym, skąd wzięło się określenie stara dobra Japonia. Zapraszam. Kawa zrobiona, więc porozmawiajmy sobie, dlaczego stara Japonia jest najlepsza. Może nie tylko stara Japonia, bo przecież mamy jeszcze włoskie marki i niemieckie także. No, także w ogóle motoryzacja. Dlaczego ta stara motoryzacja jest najlepsza? Tylko że, wiecie, ja sprawdziłem, co wiąże się z pojęciem właśnie stara Japonia <clears throat> czy stara motoryzacja. Wszyscy mówią o tym samym okresie czasowym, czyli lata 80., 90. Mało tego, jeden ze znajomych powiedział, że są to złote lata motoryzacji. No więc zacząłem sprawdzać, szukać. I co się okazuje? Wyobraźcie sobie, że do dzisiaj produkowane są linie motocykli, które powstały w tamtych latach. Nie wcześniej, tylko właśnie w latach 80. i 90. Część już została zakończona, produkcja, ale to wynikało po prostu z decyzji producentów, że po prostu ta linia, mam na myśli tutaj cruisery i choppery, że one po prostu się nie sprzedają. Jak widać, na rynku wtórnym sprzedają się cały czas i to bardzo dobrze. Ja miałem Dragstara 1100 z ostatniego europejskiego rocznika, to jest 2006, tam ostatnie elementy, znaczy <laughs> ostatnie sztuki były na 2007 rok.
I ja go nigdzie nie ogłaszałem. Po prostu przyszedł człowiek tutaj do mnie, jak byłem w pracy, motocykl stał przed sklepem i po prostu powiedział, że chce go kupić. Więc są osoby zainteresowane nadal tym stylem, nazwijmy to, motocykli. One nadal na rynku wtórnym sprzedają się bardzo dobrze. No więc teraz do rzeczy. Dlaczego te lata 80., 90. są tak bardzo dobrymi, tymi złotymi czasami? Otóż należy się cofnąć, słuchajcie. Należy się cofnąć o dobre 40 lat. No i gdzie my lądujemy? Koniec wojny, drugiej wojny światowej. Teraz wyobraźcie sobie, że kończy się druga wojna światowa i cała gospodarka światowa praktycznie leży. No dobra, może poza Stanami, no nie, no Stany też swoje dostały, ale Japonia, o której właśnie się bardzo często mówi, tak, stara Japonia. Japonia, dwie bomby atomowe. Tam wszystko zostało po prostu zniszczone. Europa, to tutaj praktycznie jakby buldożer przejechał i zrównał z ziemią 90% Europy. To powodowało, to taki był, wiecie, reset gospodarki całej światowej i społeczeństwa, też bardzo ważna rzecz. Na odbudowanie tego wszystkiego potrzebny jest czas, ale bardziej złożony, że tak powiem, cały proces tutaj jest, bo należało odbudować kraj, jeden, drugi, trzeci, czwarty, nieważne, cały świat należało odbudować fizycznie, należało wrócić z produkcją pojazdów, motocykli w tym momencie, bo to nas interesuje najbardziej, i uruchomić tą produkcję ponownie. W momencie, gdy gospodarka stanęła na nogi, społeczeństwo zaczęło się wzbogacać i na to potrzebne było te 30-40 lat, żeby wszystko poszło na tyle dobrze do góry, żeby status zarówno przedsiębiorstw, gospodarek, jak i społeczeństwa odpowiednio wzrósł. I dopiero wtedy można było, były te przesłanki i możliwości, żeby wyprodukować motocykle, które po prostu będą się sprzedawać. Weszliśmy wtedy, świat wszedł, mówiliśmy, <laughs> gospodarka światowa weszła wtedy w taki fajny właśnie ten złoty czas, kiedy społeczeństwo było stać na bardzo dużo, a W gospodarce było odpowiednio dużo kapitału, który można było zainwestować. I wyobraźcie sobie wtedy, że każdy następny model zaprojektowany przez producentów motocykli był lepszy. Właśnie w tamtym czasie powstało najwięcej trwałych, takich rewolucyjnych dość konstrukcji. Pierwszy taki koronny przykład, że tak powiem, produkowany do dzisiaj, to jest GPZ 900 motocykl Kawasaki, oczywiście Ninja. A możecie zobaczyć go u mnie na kanale. To jest ten model, który jeździł w pierwszym filmie Top Gun. Czy on był taki doskonały? Może nie, bo wiadomo, że każdy pojazd ma tam jakieś swoje charakterystyczne takie chochliki, ale był wtedy przełomowy. Posiadał konstrukcyjnie takie elementy, które nigdzie wcześniej nie występowały. I to jest taki przykład. On był tak dobry, tak nowoczesny, innowacyjny w ogóle, że do dzisiaj linia Ninja jest produkowana. Po nim w 1985 roku wyszedł Intruder, Cruiser, tak? Intruder, Cruiser, Chopper, cokolwiek, tak? Mamy 85 rok. Przed nim Honda wypuściła Shadow, 83 rok. Virago 87 i 10 lat po Virago Yamaha wypuściła Dragstara. Ale tu ciekawostka, równocześnie Virago było produkowane z Dragstarem. Do 2007 roku. Chociaż Dragstar troszeczkę dłużej, bo ja mówię o Europie, tak? Bo Dragstar był jako V-Star jeszcze w Stanach dostępny. Więc to są te lata. Bandit do dzisiaj produkowany, a pierwszy wyszedł w 1989 roku. Hornet to już jest, Hornet to jest bardzo młody motocykl, to jest 98 rok. Hayabusa 99. No i oczywiście nie mogę powiedzieć nie mogę ominąć, przepraszam, o Varadero w 99 roku. Zobaczcie, że to są wszystko motocykle, o których słyszycie. Hayabusa, Hornet, Bandit, Ninja. Do dzisiaj są to linie produkowane jak najbardziej, cały czas i bez przerwy. No one mają po 25 lat. Już te pierwsze modele. I one jeżdżą. Jeżeli ktoś o nie zadbał, one jeżdżą do dzisiaj i będą jeździć. Dlatego, że w tamtych czasach był budżet na to, żeby zaprojektować motocykle trwałe z w taki sposób, żeby były lepsze od tego, co jest na rynku. To był taki wyścig, wiecie, rozwiązań technologicznych. Dlatego się mówi, że to są złote czasy motoryzacji. Na początku lat 2000 weszły dopiero normy euro i zaczęła się walka o normy euro. I co z tego, że technologia poszła bardzo mocno do przodu, że nie stoimy w miejscu, że tak powiem. Rozwija się to wszystko jak najbardziej. Silniki są coraz bardziej efektywne. Jak niestety normy euro bardzo mocno obcinają możliwości, ograniczają możliwości motocyklom, które są nam oferowane. Oczywiście można próbować na własną rękę jakiegoś, kiedyś to się mówiło tuning, tak? Dzisiaj tuning zdaje mi się, że będzie ograniczał się do po prostu odblokowania tego, co potencjału silników, które są montowane, bo nie wierzę w to, że nie rozwijamy się, o tak powiem. Nie chce mi się w to wierzyć. I dla wszystkich przeciwników chińskich produkcji chcę teraz jedną taką, widzicie, pokazać Wam, jak świat zatoczył kółeczko. Otóż 40 lat potrzebowała Japonia, żeby wyjść ze swoimi motocyklami na rynek światowy i z podniesioną głową walczyć o klienta. 40 lat. Japonia, która była zniszczona całkowicie po II wojnie światowej. Dzisiaj mamy Chiny, które robią dokładnie to samo, co robiła Japonia 40 lat temu. Chiny dzisiaj są tak mocno dofinansowane, posiadają tak mocny, duży kapitał, że są w stanie wyprodukować niemalże wszystko, co tylko sobie wymyślą. Mają te możliwości, nie mają żadnych norm euro, więc ich gospodarka rozwija się cały czas. No niestety, my jesteśmy w tej gorszej sytuacji, że po prostu nas się tam, wiadomo, sufit nam się po prostu zbliża coraz bardziej do głowy.
A Chińczycy tak nie mają. I oni tam mogą używać tych motocykli tak, jak 30-40 lat temu cały świat używał motocykli japońskich. Dzisiaj na rynek światowy wchodzą produkcje chińskie i one mają się dokładnie tak samo. Każdy z nich się śmieje, znaczy każdy, większość albo część się z nich śmieje, część z nich korzysta, ale jak to pójdzie dalej? Myślę, że dokładnie tak samo. Wiecie? Myślę, że za chwileczkę będzie zatarta granica w jakości i trwałości tych motocykli. Mogę Wam powiedzieć, że ci, którzy wytrwali do tego momentu w tym filmie, to zdradzę Wam taką informację, którą wyszukałem na chińskich stronach, że ten silnik, który tutaj jest zamontowany w Morbidelli, został przetestowany przez Chińczyków w ciągłej pracy przez 3000 godzin w maksymalnym obciążeniu, a po zamontowaniu właśnie do turystyka przejechano na nim przy pełnym obciążeniu, przejechano na nim 100 tysięcy kilometrów. Jeżeli to jest prawda i silnik ten się nie zepsuł, jeżeli to jest prawda, to mamy tu poważnego gracza. To oni naprawdę starają się i będą się starać i zrobią to, naprawdę zrobią to bardzo dobrze. Więc nam pozostaje patrzeć, obserwować i no, proponuję nie śmiać się z tych chińskich wyrobów, bo po prostu obserwujemy, jak historia zatoczyła kółko. Tyle, moi drodzy, mojego rozważania na temat motocykli, motocyklizmu. Jeździcie, każdy ma do oferty, po prostu do wyboru motocykle takie, jakie się podobają. Jedni są zwolennikami Japonii, inni zachodnich marek. Ja lubię doświadczenia robić i jak najbardziej w te marki Morbidelli, chociaż marka jest włoska, to wiemy dobrze, że kapitał jest chiński, pomysł jest chiński, także ja nie mówię nie, ja jestem otwarty na wszelkie propozycje i jestem w stanie zrobić doświadczenie, tak, co ten motocykl jest wart. Więc patrzmy, obserwujmy, bo warto. Warto więcej troszeczkę ogarnąć na tym rynku, niż zamknąć się w jakimś pudełeczku i twierdzić, że wszystko jest super. Myślę, że jeszcze tak na sam koniec, dlaczego nie mówi się o nowej Japonii? Nowa Japonia, dlatego że bardzo często klienci do mnie przychodzą i mówią, że jest bardzo drogo, że no, taką tajemnicą jest, o której wszyscy wiedzą, że nowe motocykle stoją bardzo często w serwisach. I ja nie twierdzę, że one są złe. Ja myślę, że po prostu producenci w tej chwili motocykli po prostu mają poprzeczkę bardzo wysoko, wiecie, postawioną i zamiast właśnie tak jak w tych latach 80., 90. Rozwijali swoje pomysły, produkty, tak w tej chwili po prostu muszą walczyć z normami, które no, są wprowadzane, tak? I co z tego, że mają możliwości wyprodukować przewspaniały motocykl, jak normy narzucane im no, w tej Europie, tak, nie pozwalają zaoferować 100% możliwości tych motocykli. Pomijam fakt, że bardzo często, wiecie, tak jak gdyby kontrola jakości przestała istnieć w niektórych markach, że te motocykle po prostu są testowane na klientach. Nie chcę twierdzić, że to jest jakiś już dziwny standard. Ja wierzę cały czas, że jest kontrola jakości, że to wszystko jest sprawdzane, że to wszystko jest nam proponowane jako bardzo bezpieczne, bardzo dobre produkty. Tyle, moi drodzy. Tak, musiałem po prostu nagrać taki odcinek, wiecie, bo to gdzieś tam we mnie siedziało i gryzło mnie cały czas, bo że cały czas chińskie, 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 chińskie produkty tutaj pokazuję na moim kanale. Nie. Pokażę Wam także troszeczkę japońskich, ale na to przyjdzie czas. Na chwilę obecną wyrzuciłem z siebie, co miałem po prostu w głowie, co mi się gdzieś tam, wiecie, urodziło i nie wiem, dajcie znać, czy też tak myślicie, że te lata 80., 90. to były te złote czasy i te motocykle będą jeździć pod warunkiem, że będą do nich części, bo to jest jedyny warunek. No. Także w tej chwili, moi drodzy, trzymajcie się cieplutko, dajcie jakiegoś suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.